23 kwietnia. Ubiegaj się o dobro dla Twojego miasta. Tak mówi Pan Zastępów, Bóg Izraela, do wszystkich wygnańców, których skazałem na wygnanie z Jeruzalemu do Babilonu. Budujcie domy i zamieszkujcie je. Zakładajcie ogrody i spożywajcie ich owoc. A starajcie się o pomyślność miasta, do którego skazałem was na wygnanie. I módlcie się za nie do Pana, bo od Jego pomyślności zależy wasza pomyślność. Księga Jeremiasza 29, 4, 5 i 7. Jeśli to było prawdą w przypadku Bożych wygnańców w Babilonie, to wydaje się, że jeszcze bardziej jest to prawdą w przypadku chrześcijańskich wygnańców w tym świecie tak bardzo podobnym do Babilonu. Co w takim razie powinniśmy czynić? Powinniśmy podejmować zwyczajne działania, które należy wykonać. Budować domy, mieszkać w nich, zakładać ogrody. To cię nie skazi, jeśli czynisz to wszystko dla prawdziwego króla, a nie jedynie jako służbę dla oka, jako ci, którzy chcą się ludziom przypodobać. Ubiegaj się o pomyślność dla miasta, do którego posłał cię Bóg. Myśl o sobie jako o tym, który został posłany przez Boga dla Jego chwały, ponieważ tak właśnie jest. Módl się do Pana w imieniu Twojego miasta. Proś o wielkie i dobre rzeczy dla tego miasta. Proś, aby się wydarzyły Bożą mocą i dla Jego chwały. Nigdy nie trać z oczu ostatecznego dobra, którego to miasto potrzebuje tysiąckroć bardziej niż materialnego dobrobytu. Chrześcijanie myślą o każdego rodzaju cierpieniu, zwłaszcza o wiecznym cierpieniu. To jest największe niebezpieczeństwo, przed którym stoi każde miasto. Lecz ani Bóg, ani Jego lud nie są obojętni na zdrowie, bezpieczeństwo, dobrobyt i wolność tego miasta. Wszyscy tego pragniemy, a Jezus powiedział: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Mateusza 22, 39. W rzeczywistości Pan powiedział w księdze Jeremiasza, że miłowanie swojego miasta jest sposobem miłowania samego siebie. Od jego pomyślności zależy wasza pomyślność.
Nie oznacza to, że zapominamy o naszym wygnaniu. Piotr powiedział, że chrześcijanie są pielgrzymami i wychodźcami. 1 Piotra 2:11. A Paweł mówi, nasza zaś ojczyzna jest w niebie. Filipian 3:20. W rzeczywistości najwięcej dobra dla tego świata uczynimy, zachowując niewzruszoną wolność od jego kuszących atrakcji. Najbardziej przysłużymy się naszemu miastu, czerpiąc nasze wartości z miasta przyszłego. Hebrajczyków 13:14. Uczynimy naszemu miastu najwięcej dobra poprzez wezwanie jak największej ilości jego mieszkańców, aby stali się obywatelami Jeruzalem, które jest w górze. Galatów 4:26. A więc żyjmy, uczyńmy tyle dobra, 1 Piotra 2:12, aby miejscowi chcieli poznać naszego Króla.